Myślisz, że możesz jeść w nieskończoność? Założysz się, że nie? W rzeczywistości nie tak łatwo sobie z tym poradzić. Czy uda się to naszym bohaterom? Zaraz się przekonamy. Chyba musimy pociągnąć za te sznurki. To był świetny pomysł, Zak. O tak, teraz mamy mnóstwo M and M'sów. To jest takie pyszne. Nie mogę się zatrzymać. Otwórzmy kolejną paczkę. No nie będę się tym spierać. Myślimy w tym samym kierunku. Zawsze marzyłem, żeby dostać tyle słodyczy. Ja też. Ten dzień w końcu nadszedł. Wow, spójrz, jaki duży cukierek. Pewnie lepiej smakuje niż te zwykłe. Ma bardzo dużo nadzienia. To jest świetne. Co z tobą, Monika? Chyba zyskałam supermoce. Od teraz nie nazywaj mnie Monika, mów mi Superwoman. Jest wiele rzeczy, które mogę teraz zrobić. Na przykład mogę łapać słodycze w locie. Imponujące. Może ja też znajdę magicznego cukierka. Mam! Szczęście się do mnie uśmiechnęło. Tu jest! No dalej, Zak. Pospiesz się i spróbuj. Na pewno czeka ci coś fajnego. Już, już! Jeszcze nic nie czuję, ale chyba coś się zaczyna. Wow, teraz jestem Hulkiem, najsilniejszym na świecie. Cukierki, słuchajcie mnie. Nie działa. No trudno. Więc rozerwę tego cukierka na strzępy. To wygląda przerażająco. Bo jestem Hulkiem. Mam nadzieję, że czeka na nas coś smacznego. Wow, to żelkowe gałki oczne są takie sprężyste. Tak, i naprawdę duże. Spójrz, jestem cyklopem. To znaczy, że masz jedno oko? Dokładnie. Dobra, wystarczy już tych wygłupów. Myślę, że powinnyśmy tego spróbować. Kurczę, nie mogę tego ugryźć. Jak to? No muszę to zrobić.
What's the matter with you?
Trzeba wymyślić jakiś sprytny sposób. Masz rację, na pewno coś wymyślę. Na przykład rozdzielę oko na połowę. Muszę je odpowiednio ułożyć. A ja! No to nie działa, wciąż nienaruszone. No dalej! No rozdziel się! Udało się, super! O nie, teraz moje ręce są pokryte jakąś dziwną substancją. Może jest smaczna? Znowu miałaś rację, Monika, to słodki syrop. Nadszedł czas, żeby skosztować samego oka. Mam nadzieję, że nie starałam się na darmo. Pyszności! Jaki ten żelek jest delikatny. Widzę, że ci posmakowało. Nie sądziłam, że zwykły żelek zrobi na tobie takie wrażenie. Ja po prostu bardzo lubię słodycze. Oj, sorki, za dużo zjadłam.
Jestem gotowa przejąć pałeczkę. Nie mogę się doczekać, kiedy spróbuję moje oko. Wiem, jak do tego podejść. Przykryję je i potrząsnę. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. To świetny plan. No i gotowe. Znacznie łatwiej będzie je teraz jeść. Mogę włożyć do ust kilka naraz. Mieszczą się idealnie. Jakie to jest pyszne. Jestem absolutnie zachwycona. Mary miałaś rację, są świetne. Ja też zjadłabym jeszcze trochę żelków. I uda mi się to, zobaczycie. Wymyśliłam chytry plan. Wezmę długą słomkę i skieruję ją prosto na talerz Moniki. I przechodzimy na tryb turbo. To działa, jestem jak prawdziwy odkurzacz. Prawie przeżułam wszystko, co włożyłam do buzi. Chcę więcej. Nie rozumiem, dlaczego mój talerz jest pusty? Gdzie są żelki? Co to ma być? Mary, czy masz mi coś do powiedzenia? Przepraszam, nie mogę mówić, mam usta pełne żelków. Przy okazji ten jest twój. Obrzydliwość, zabierz to natychmiast. No dobra, skoro tak mówisz. Żałuj, bo było pyszne. Wow, ale dużo chipsów. Nie wiem, od której paczki zacząć. Znowu nam się poszczęściło. Wybrałem. Otworzę tę puszkę. Dobra decyzja. Jestem pewien, że nie będę tego żałować. Zobaczmy, ile tu jest chipsów. Całkiem sporo! Zajęły cały stół, tylko spójrz! No sam się tego nie spodziewałem. Teraz nie mogę się doczekać, żeby ich spróbować. Wezmę cały stos naraz. Ojej, jak one chrupią, nie potrafię tego wyrazić słowami. Chcę więcej! Ja też zgłodniałam. Cierpliwości, wkrótce nadejdzie twoja kolej, a póki co to ja się delektuję. Zostało tylko kilka chipsów. Wyglądają jak kacze usta, spójrz! Czy to nie jest zabawne? A teraz je zjem. Czasami zachowujesz się jak dziecko. Teraz moja kolej na przekąskę. Jestem pewna, że w tej paczce jest tyle samo chipsów, co u ciebie. Co? Tu nic nie ma? Może po prostu za słabo potrząsnęłam. No dalej, wysypujcie się. Co to ma być? Surowe ziemniaki? I jak ja mam je zjeść? To niesprawiedliwe. Jestem pewna, że są niesmaczne. Tak, są ohydne. Miałam rację, to obrzydliwe. Chcę to wypluć. Nie będę tego jadła. Oj, przepraszam, zaczynam się trochę chwiać. Spójrz na to, Mary. To są nasze nowe przysmaki. Nie mogłyśmy dostać nic lepszego. Uwielbiam pączki. Zobacz, jak wysoką wieżę mogę stworzyć. Wow, nie wiedziałam o tym. Brawo, to wygląda super. Dziękuję, w ten sposób łatwiej je zjem. Ojej, zaraz spadnę z krzesła. Może nie powinnaś się tak spieszyć. Wszystko runęło, nic nie widzę. Wyglądasz tak zabawnie z tymi pączkami na twarzy.
Udało mi się kilka uratować. Jakie to pyszne! Cieszę się, że przynajmniej coś mi zostało. W środku mają mnóstwo dżemu. To jest miła niespodzianka. Im więcej jem, tym bardziej jestem głodna. Dziękuję osobie, która je upiekła. Uwielbiam pączki. To wszystko. Został mi tylko lukier na twarzy. Przy okazji też go zjem. Jest naprawdę wyśmienity. No nie wiedziałam, że jesteś takim żarłokiem. Zupełnie zapomniałam o moich pączkach. Mam cały talerz i wiem, co z nimi zrobić. Do czego ci ta torebka? Dowiesz się za chwilę cierpliwości. Muszę coś znaleźć. No gdzie to jest? Tak. Chyba mam. Nie mam pojęcia, co to jest. No to obserwuj mnie i ucz się. Mary pokaże ci, jak obchodzić się z pączkami. Bierzemy rurki i wkładamy je jedna w drugą w ten sposób. Patrz, jak się wyginają. A teraz trzeba to wyciągnąć właśnie tak. Została tylko jedna rurka do włożenia. Udało się. Ale to jeszcze nie koniec. Teraz biorę pączki i nawlekam je na mój kolorowy wężyk. Spójrz na to, wchodzą z łatwością, mają odpowiedni rozmiar. No już prawie skończyłam. Zostało mi tylko kilka pączków do nałożenia. Tadam! Mój naszyjnik z pączków jest gotowy. Muszę go tylko założyć. Wygląda niesamowicie. Najważniejsze jest to, że ta dekoracja jest nie tylko piękna, ale i smaczna. Przecież mogę jej jeść zawsze, kiedy mam tylko ochotę. Na przykład teraz. No jesteś prawdziwym geniuszem, Mary. Może mnie poczęstujesz? Nie, zapomnij. I tak dostanę swoje, zobaczysz. O czym ty mówisz? Właśnie o tym trzeba dobrze pociągnąć i twój naszyjnik się rozerwie. Ojej, przesadziłam! Co to za hałas? Dziwne. Zobaczmy, co się kryje pod kloszami. To słoik Nutelli! U mnie też! Nie traćmy czasu, proponuję je szybko otworzyć. Ja już to zrobiłem i tobie też radzę. Krem jest bardzo gęsty, w ogóle się nie leje. Wiem, co zrobić. Użyję narzędzia do lodów. Z łatwością wyjmę nim krem ze słoika. No zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ale to ciężko idzie. Zak! Pobrudziłeś mnie! Teraz mam krem czekoladowy na całej twarzy. Zaraz to posprzątam, spokojnie. No cieszę się, że tak szybko skończyłeś. Czas, żebym i ja coś zjadła. Zrobię sobie tosty z nutellą. Muszę tylko włożyć chleb do tostera i odpowiednio go opiec. Wezmę dużo chleba, bo mam spory apetyt.
Gotowe! Toster jest po brzegi wypełniony chlebem. No to go włączam. Trzeba tylko troszkę poczekać. No myślę, że już wystarczy. Twoje tosty latają we wszystkich kierunkach. Nie trzeba było wkładać tam tyle chleba. Będę się bronił, a masz ty niegrzeczny chlebie. Już po wszystkim. No dalej, Zak, jedzmy. Mm, już czuję ten smak w buzi. Chleb przypiekł się idealnie. Tak, to był świetny pomysł. Dobra. Wow, Pringles. Lucy ma pecha, dostała tylko jednego chipsa.
What?
Co? Taki mały? Tak się nie będziemy bawić. Nie śmiejcie się, Lucy już coś wymyśliła. Wow. Troszeczkę powiększę mojego chipsa. No, od razu lepiej. Lucy, ale z ciebie spryciara. Ale to jest pyszne. Austin, z czego się śmiejesz? Teraz twoja kolej. Co? Nie chcę się otworzyć. Ostrożnie, Austin, nie połam sobie zębów. Najwyraźniej nie zjesz żadnych chipsów. Do takich specjalnych zadań mam piłę. Uważaj, żebyś czasem nas nie przepiłował. Wystarczy kilka cięć i puszka otwarta. Austin, jesteś prawdziwym mistrzem. Patrzcie! Wow, Austin, to jest dopiero moc! Puszka Pringles mogłaby polecieć w ten sposób w kosmos. Austin, otwieraj szeroko buzię. Chipsy już do ciebie lecą. Nareszcie! Mmm, co za pyszności! Uważaj, Austin, schyl się! Auć, na razie. Austin, nic ci nie jest? Wygląda na to, że nie. No dobra, to zacznę jeść moje chipsy. Ojej, Monika, co za apetyt! To boli! To jest pyszne. Czy coś mnie ominęło? Austin, schowa się lepiej pod stołem. Monika atakuje puszkami Pringlesów. Lucy, padnij! Po raz drugi mnie nie załatwi. Wow, jesteś naprawdę przygotowana. A Austin nie. Monika, trzymaj wieżę lepiej. Udało się! Co się stało? Lucy, znowu miałaś pecha. Tylko jedna sztuka. Tylko jedna i to taka mała. Cicho. Mam pomysł. Lucy, nie jestem pewna, czy to zadziała, ale warto spróbować. Ojej, to wspaniałe! Tak jest od razu lepiej. Wow! Mmm, jakie to jest pyszne. To jest po prostu super. Jestem gotowa, żeby jeść Skittlesy przez całą wieczność. Świetnie. Austin, teraz twoja kolej. Spójrzcie, co ja potrafię.
Come on!
Ojej, naprawdę potrafisz zaskakiwać. Ale powinieneś jeszcze trochę poćwiczyć. O nie, moje Skittlesy! Ale wiem, kto ma ich jeszcze całkiem sporo. Austin, nie sądzę, że Monice spodoba się twój pomysł. Najważniejsze, żeby tego nie zauważyła. Ręce precz! Oj, to wszystko moje. Od którego smaku powinnam zacząć? Od tego albo tego? A może tego? Nie mogę się zdecydować. Mam pomysł! Co to jest? Loteria, która pomoże mi wybrać kolor. Otwieramy. No chodź do mnie. To, co trzeba. Zielony, zacznę od niego. Jakie to jest dobre! Uwielbiam Skittles. Chcę spróbować wszystkich smaków naraz. Jakie to pyszne! Ciekawe, co my tu mamy? Co to jest? A to dopiero! To przecież gigantyczny cukierek Skittles. Jest taki ogromny i na pewno niesamowicie pyszny. To prawda, jest pyszny. Ojej, ma w środku niespodziankę. Dziewczyny, podstawiajcie ręce. Wystarczy dla wszystkich. Żelkowe gałki oczne. Lucy, masz pecha. Masz tylko jedną. Sprawdźmy, co jest w środku. O, a co to takiego? Austin, ostrożnie. Lucy nie jest w nastroju do żartów. Zabierz go ode mnie. Ty tchórzu. Spróbujmy, jak smakuje. Jeszcze zobaczymy, kto tu jest tchórzem. O mój Boże, Austin, przecież Lucy może umrzeć ze strachu. Lucy, spójrz tutaj. O co chodzi? Co to jest? Twoje oko? Wyjąłem je, żeby je zjeść. Zabierz to ode mnie! Monika, uważaj! O nie, połknęłaś oko Austina! O nie, tylko nie to! Fu, to obrzydliwe! Uważaj! Energetyczna kawa to właśnie to, czego trzeba o poranku. Wezmę jeszcze łyczek. O, co to jest? To oko! Austin, twój żart wystraszył wszystkich. Starałem się. Wreszcie mogę zjeść moje oko. Ale to smaczne. A ja mogę zjeść swoje. Monika, ale masz apetyt. Chcę jeszcze. Austin, pożyczę trochę twoich gałek ocznych.
Nie, nie ma mowy. Wszystkie są moje. Austin, to niezbyt zdrowe, żeby samemu zjeść taką górę żelków. Podziel się. Nie, sam wszystko zjem. No proszę. Tylko kilka. Nie ma mowy. Wszystko zjadłem. Austin, teraz masz doskonały wzrok. Możesz zobaczyć dosłownie wszystko. O, balon! Zamierzacie go zjeść? Mam lepszy pomysł. Chupa chups! Fajnie. Super! Andy, ostrożnie z tym chupa chupsem. Au, moje zęby! Dobra, będę jadł w ten sposób. Sprawdzę, co ja mam. Pożyczę. Wow, cały talerz lizaków. Mary, masz szczęście. Mam pomysł. Jesteś taka sprytna. Dzięki temu mogę spróbować wszystkich smaków naraz. Wspaniale. A zobaczmy, co ja tu mam. Ale dużo! O tak. I wszystko jest moje, chcę wszystkie.
Mhm.
Jess, masz nową fryzurę. Świetnie wyglądasz. Po prostu super. A co my tu mamy? O, puszka coli. Jak ją otworzyć? Nie udaje się. No otwórz się! Mary, wygląda na to, że nie będziesz piła coli. Jeszcze zobaczymy. Ojej, to dopiero technologia. Stop, a gdzie jest moja kola? Ostrożnie, kola jest pod wysokim ciśnieniem. Zauważyłam. W sumie to orzeźwiające. Moja kolej. Wow, ale dużo! Super! Będę potrzebowała słomki.
Oh.
Oj, w ten sposób możesz pić kolę ze wszystkich puszek jednocześnie. Świetny pomysł. Wiem. To jest pyszne. Mogłabym pić Coca-Colę przez dwadzieścia cztery godziny. Uważaj, żebyś nie pękła. Andy, twoja kolej. Ojej, ale wysoka wieża. Andy, jesteś szczęściarzem. Wow, super. No nieźle. Mam pomysł. Tak jest o wiele lepiej. To dopiero szklanka.
Yeah.
Andy, ty naprawdę dasz radę to wszystko wypić? Z łatwością. Jeszcze tylko parę dodatków. I mamy idealny koktajl. Dodam do niego sekretny składnik. Mary, lubisz żartować. Andy, uważaj, żeby cię nie zmyło. Oj, ale zaraz będzie. O nie, moja kola!
Łapcie! Jest moja. Mary, jesteś prawdziwą czarodziejką. Tyle pączków, wspaniale! A ja mam tylko jeden. A mi się poszczęściło. Co? Nieźle, tyle pączków! Tak, i wszystkie moje. Andy, zaczynaj. Dobra. Jeden, ale za to pyszny. O tak, po prostu super. Szkoda, że tak szybko się skończył. Jess, twoja kolej. Już od dawna chciałam mieć nowy pierścionek. Na wszystkich palcach? Tak, jest idealnie. I pysznie. Jess, pączki można jeść, ale palce niekoniecznie. Moja kolej. Mmm, są fantastyczne, takie pyszne. My też chcemy. A może by tak spróbować wrzucić je wszystkie do buzi? Mary, ostrożnie, twoje pączki latają po całym pokoju. Mary! Przestań! Oj, przepraszam. Więcej nie będę. Wow, pyszny makaron z papryczkami chili. To na pewno ostre. Poradzę sobie z tym. Okropność, to przecież takie pikantne. Nie, na pewno tego nie zjem. Zacznę pierwsza. Przecież nie może być aż tak ostre. Mam tylko jedną papryczkę. Ostre, ostre, a bardzo ostre. Uff, przeszło. Trzeba natychmiast coś przegryźć. Mmm, ale pyszne. I po wszystkim. Andy, twoja kolej. Spróbujmy. A, jest ostre. Andy, jesteś taki zabawny. Chwileczkę. Tak lepiej. Jess, twoja kolej. Dam radę. Lepiej przygotujcie wodę albo od razu gaśnicę. A, to takie ostre! Uratuję cię. Dziękuję. Tak jest o wiele lepiej. Uratowałeś mnie, Andy. Spodobał ci się challenge? Jeśli tak, to jak najszybciej wejdź na nasz kanał, gdzie czeka cię jeszcze więcej nowych i ekscytujących wideo z twoimi ulubionymi bohaterami.